Zbiornik, który budujemy, to największy tego typu obiekt na terenie terminalu. Ma pojemność 180 000 metrów sześciennych i ponad 83 metry średnicy. No i wciąż jest jeszcze pusty w środku, co czyni go jedyną w swoim rodzaju salą koncertową z imponującą akustyką. Wpor pracuje jako elektrotechnik, ale kiedyś bliżej mi było do klasyki niż do elektro. Więc pomyślałem, że skoro inteligentne budowanie łączy, to dlaczego by nie połączyć przyjemnego z pożytecznym? No i nie powiem, zupełnie jak w filharmonii. No i jaka pudlika.